Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jak w co drugi, ja nie wiem, czy ja tutaj się już nadaję, czy nie, bo jestem ślepy oczywiście, idzie dobrze. Przepraszam bardzo, ale musiałem się przyjrzeć, czy aby na pewno już jestem na żywo. Dzień dobry, nazywam się Wojciech Herra i jak w co drugi piątek miesiąca, czemu ja ciągle mówię co drugi piątek miesiąca? Jak co drugi piątek zapraszam Was na Power Walk. Zgodnie z brakiem zapowiedzi, w sumie nie wiecie, o czym będę rozmawiał, więc cieszę się bardzo, że tutaj jesteście, bo to jest tylko i wyłącznie dowodem na to, że po pierwsze, albo macie bardzo silny nawyk porannego spacerowania, co jest absolutnie super, i to znaczy, że po prostu przychodzicie tutaj z uwagi na to, że chcecie po prostu sobie zrobić poranny power walk i temat oraz prowadzący nie ma kompletnie znaczenia i robicie to w 100% dla siebie. I to bardzo szanuję. Albo jesteście tutaj z uwagi na prowadzącego, czyli mnie, i to jest bardzo, bardzo, bardzo miłe. I ja w sumie trochę dzisiaj o tej naszej trochę, bym powiedział, takiej relacji, która jest, no bym powiedział, dość ciekawą relacją z perspektywy osobowościowo-psychologicznej. O, może to właściwie nie będę wprowadzał tutaj wątków czy temperamentalnych, czy osobowościowych. Choć mimo wszystko one są ważne jednakże, bo trochę jednakże pokazują, że cechuje nas taka rzecz jak na przykład taka cecha jak otwartość na doświadczenia, tak? Czyli taka gotowość do tego, żeby spotykać się z rzeczami nieprzewidywalnymi, no, to, która jest no, pewnie jedną z cech osobowości, czy też fundamentalnie nawet temperamentu. Ale ja trochę o tym, bo znowu w kategorii tego, czym żyję przez ostatni okres, no, ponieważ mamy taką bardzo ważną sytuację, a mianowicie mamy okres przedolimpijski. Przypomnę dla tych, którzy mniej żyją sportami zimowymi, że już za niecałe 3 miesiące startuje nam Mediolan, czyli Igrzyska Olimpijskie we Włoszech, co w ogóle jest totalnie jakby zjawiskowe dla tych, którzy w ogóle jeszcze nie mają planów, a chcieliby kiedyś przeżyć atmosferę Igrzysk Olimpijskich, to one No, będą nieprawdopodobnie blisko nas, bo będą tam, gdzie bardzo wielu z nas spędza swoje ferie zimowe, narciarskie, czyli właśnie we Włoszech. Mediolan, Cortina d'Ampezzo, część nawet zawodów będzie rozgrywanych w moim kochanym Livigno, więc w dużej mierze faktycznie będzie to bardzo blisko miejsc, w których spędzamy, więc jeżeli ktoś na przykład nie ma jeszcze planów, to może rozważyć to, żeby jednakże zawitać w okolice wioski olimpijskiej i zobaczyć trochę, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale no, to w naturalny sposób sprowadza do tego, że zawodowo w dużej mierze jestem skoncentrowany w tej części sportowej właśnie na tychże igrzyskach, co w dużej mierze oznacza, że wszystkie zawody typu Puchar Świata, czyli miejsca, w których jeszcze zdobywamy punkty, kwalifikacje i tak dalej, są ważnym elementem. I tu wjeżdża coś, co pojawia się bardzo często z perspektywy takiej pop-psychologii i w pop-psychologii jest to dość, pewnie bym powiedział, ważne, a z drugiej strony strasznie wkurzające mnie, bo chciałbym to faktycznie rozłożyć na czynniki pierwsze, a mianowicie takie bardzo ważne prawo dotyczące postrzegania sytuacji, oceny każdej jednej sytuacji. Według mnie to jest najważniejsze prawo relacji, czyli E równa się E przez E. E równa się E przez E. Pierwsze E to jest evaluation, ocena, czyli to, czy postrzegamy daną sytuację jako pozytywną, neutralną albo negatywną, równa się E przez E, czyli evaluation do, znaczy expectations do experience. Evaluation to jest expectations do experience, czyli ocena to jest znaczy doświadczenie do oczekiwań. Teraz się zamieszałem, znaczy zawiesiłem, czekaj. Experience versus expectations, tak, doświadczenie do oczekiwań. Czyli to, co nam się przytrafia, to, co nam się dzieje, do tego, czego się spodziewaliśmy. Tak? I teraz najpierw opowiem to z perspektywy w dużej mierze sytuacji zewnętrznych, czyli na przykład tego, do czego najczęściej wykorzystujemy te elementy, czyli na przykład w jaki sposób dokonujemy oceny obsługi klienta. Akurat w dużej mierze dokładnie to jest też związane z ostatnim pobytem, znaczy właściwie ostatnim weekendem, gdzie po, no, bym powiedział, bardzo intensywnym okresie zawodowym i w pracy pojechaliśmy sobie na urlop w krótki, trzydniowy.
w góry, po to, żeby oczywiście pochodzić. Trafiliśmy na przepiękną pogodę i to znowu nasze postrzeganie tej sytuacji było ekstremalnie dobre, czyli nasza ocena była nieprawdopodobnie dobra, <laughs> dlatego że experience, czyli doświadczenie, czyli ta pogoda, która się nam przytrafiła, czyli pełne słońce, błękitne niebo, minusowe temperatury na dole, czyli w wiosce, inwersja, czyli zmiana temperatury odwrotna niż powinna być, czyli im wyżej, tym cieplej, czyli jak szliśmy w góry, to się robiło ciepło. Czyli wszystko to, czego się nie spodziewasz na przełomie listopada i grudnia, właściwie pod koniec listopada, spowodowało, że byliśmy w niebo wzięci. Tak? Czyli nasze oczekiwania były takie, jakbym sobie spojrzał nawet na, nie wiem, spakowanie sprzętu turystycznego, czyli kurtka goreteksowa spakowana w plecak. Dobra, mam ją zawsze, nawet latem, ale jednakże faktycznie jakby nastawienie na to, że może być bardzo zimno, duża ilość ubrań technicznych, zimowych, nastawienie na to, że będziemy, oczywiście, no dobra, raki o tej porze, właściwie raczki o tej porze, bo nie byliśmy w Tatrach, o tej porze też mamy zawsze, ale nastawienie, że będziemy faktycznie dużo korzystali z raczków, z których korzystaliśmy tylko miejscami i w ogóle dużo takiego nastawienia, że no, będzie pogoda stricte, bym powiedział, taka jesienna, bo słońce zimą nie jest niczym spektakularnym znowu, ale taką na jesienną aurę, no i nagle jak dostajemy pogodę, która jest faktycznie totalnie pogodą, bym powiedział, włosko-marcową, czyli pełne słońce, jesteśmy zachwyceni. Tak, czyli pierwszy przykład tego, w jaki sposób można wykorzystywać to prawo. Druga rzecz, oczywiście mieszkamy w hotelu, który jest hotelem dobrym, bardzo dobrym i w naturalny sposób spodziewasz się tego, że obsługa będzie wyjątkowa. Jeżeli nie jest wyjątkowa, to jesteś mniej zadowolony. I teraz <laughs> dlaczego o tym mówię? Bo faktycznie byliśmy w hotelu, który po pierwsze chcę pokazać jedną bardzo ważną rzecz i taką perspektywę, która moim zdaniem trochę może zmienić wszystko, a mianowicie w hotel, który wszędzie na Bookingu, na Googlu ma zawsze te same oceny, czyli spektakularne miejsce, zjawiskowe położenie, bardzo wygodne pokoje, wspaniałe jedzenie, czyli wszystko formalnie super, jedyny punkt, który jest zawsze ten, ale obsługa nie daje rady. Obsługa słaba i w ogóle. Więc jechaliśmy tam z takim nastawieniem, że będzie wszystko super, obsługa nie będzie dawała rady. I chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, że moim zdaniem to była najlepsza obsługa klienta, jaką w życiu widziałem, ale nie dawała rady. Znaczy, to byli ludzie, którzy byli nieprawdopodobnie zaangażowani jako osoby, tylko było ich za mało.
Więc formalnie faktycznie obsługa jako proces nie dawał rady, ale to nie była wina ludzi. A dlaczego o tym mówię? Bo my bardzo często jak słyszymy słaba obsługa klienta, to myślimy o tym, że ludzie są niemili, nieżyczliwi, niezaangażowani. Nie, ci ludzie byli <laughs> bardzo mili, bardzo życzliwi, bardzo się starali, ale po prostu nie dawali rady. Czego dla mnie najprostszym przykładem jest to, że nie wiem, restauracja, w której à la carte, czyli jakby restauracja, z której po prostu zamawialiśmy stolik, danie z karty, normalna restauracja bym powiedział, ale nie hotelowa w rozumieniu, że masz half board, czyli nie wiem, obiady plus, znaczy śniadania plus obiad do kolacji, tylko po prostu mieliśmy zwykły pobyt tylko ze śniadaniem, więc jak chcieliśmy pójść do restauracji, to w naturalny sposób musieliśmy zamówić z karty. Ja mam taki dziwny zwyczaj konsultanta, czyli jak <laughs> siadam w restauracji, to pierwszą rzeczą, którą liczę, to liczę liczbę kelnerów na stolik. Tak, mam taką porąbaną rzecz. Przy tym standardzie obsługi powinni żyć w modelu góra, jeden kelner na 5-6 stolików, tam był jeden kelner na 14 stolików, to jest nie do zrobienia. Tak po prostu nie do zrobienia. Znaczy, siedziałem, liczyłem tę ilość stolików, ilość kelnerów, okej. Choćby nie wiadomo, jak bardzo się starał, nie jest w stanie tego obsłużyć na takim poziomie, żeby ludzie byli zadowoleni, nie czekali i było wszystko ok. Więc w naturalny sposób pewnie ta obsługa klienta. Ale, tak jak powiedziałem, chcę wejść do innego świata. Do świata oczekiwań względem siebie. A mianowicie mówię o tym dlatego, bo i to jest taki schemat, który mi się powtórzył zupełnie przypadkowo z kilkoma zawodnikami z kompletnie różnych dyscyplin. Część w ogóle nawet nie ma w ogóle nawet związku z igrzyskami zimowymi w tej chwili. Ale wszyscy mieli to samo, a mianowicie rozmawialiśmy o bardzo ważnym starcie w najbliższym czasie i nagle okazało się, że wszyscy idą w tym samym kierunku, a mianowicie tego, aby nie nastawiać się na osiągnięty wynik. I mnie w pewnym momencie coś tknęło, bo z jednej strony ja bardzo mocno wierzę w to, że przed startem nie należy, i tak, i to <laughs> jest ważnym elementem przygotowania startowego, nakładać presji na świat zewnętrzny albo zachęcać świat zewnętrzny do tego, żeby nałożyć presję na siebie. Tak? Czyli w naturalny sposób nie powinniśmy, nie wiem, komunikować światu, że jesteśmy w najlepszej formie życia i w dużej mierze teraz na tym starcie to w ogóle generalnie wygramy, zdobędziemy medal, będziemy pierwsi, pobijemy rekord świata, idziemy po swoje i tak dalej, i tak dalej, czyli tak zwane pompowanie balonika zewnętrznego, co pewnie już przy tych wypowiedziach w naturalny sposób prowadzi to na przykład do jednego z bardzo charakterystycznych polskich lekkoatletów, który konsekwentnie przed większością zawodów dba o to, żeby poinformować świat, że jest doskonale przygotowany, że on sobie świetnie poradzi, że w naturalny sposób jako kibice powinniśmy właściwie to już prawie że otwierać butelki szampana, bo on za chwilę pobije rekord świata i że generalnie jest świetnie. I tak to jest nieskuteczne. Znaczy to pewnie prowadzi do tego, że nakładamy sobie zupełnie niepotrzebną dodatkową presję świata zewnętrznego, ale czym innym jest nastawianie presji świata zewnętrznego, a czym innym jest nakładanie presji swojej, wewnętrznej, własnej. Czyli gotowość do tego, żeby na przykład w treningu wyobrażeniowym przejść jednakże przez cały proces startu, czyli przeprowadzić sobie dokładnie całą sytuację startową, cały trening wyobrażeniowy ukierunkowany na to, w jaki sposób będziemy dokładnie realizowali poszczególne czynności i założenia startowe i doprowadzić jednakże go do elementu mety i w momencie, w którym przekraczamy linię mety, z oczekiwaniem na to, w jaki sposób doprowadziły nas te zachowania startowe do rezultatu. I że po linii mety mamy prawo mieć sytuację związaną z tym, że przeżywamy euforię wygrania, nastawić się trochę na to i tak dalej. I teraz mam takie <laughs> przekonanie, że z każdym z zawodników, z którym o tym rozmawiałem, miałem tą samą dyskusję, a mianowicie dyskusję trochę dokładnie o tym, że wszyscy mi mówili, no tak, ale nie wolno się nastawiać, bo nastawienie to jest dodatkowa presja. Ja mówię, no dobra, okej. Nastawienie z tej perspektywy, że będzie dobrze, może prowadzić do rozczarowania. To prawda. Rozczarowanie jest negatywną emocją. Znaczy nie negatywną z perspektywy tego, bo pewnie znowu ktoś, kto będąc psychologiem, powie, Wojtek, dlaczego mówisz o negatywnych emocjach? Wszystkie emocje są pozytywne. Tak, ta emocja też jest pozytywna, w rozumieniu ważna. Tak, ona <laughs> jest ważna, ale jest trudna i w naturalny sposób będzie wymagała pewnie innego sposobu pracy niż radość, euforia i wiele innych rzeczy. Rozczarowanie, smutek, one w naturalny sposób mogą później prowadzić do złości i gniewu i wielu innych rzeczy. I teraz do mnie właśnie dotarło, że to powiedzenie, jeżeli będziesz miał mniejsze oczekiwania, to mniej się rozczarujesz, Znowu z perspektywy pop psychologii my zaczynamy trochę wykorzystywać w złym kierunku i w złych obszarach. I ono powinno być właściwe do momentu takim, że faktycznie nie powinniśmy mieć wysokich oczekiwań względem elementów, czynników rzeczy, których nie kontrolujemy, na które nie mamy wpływu. Czyli z perspektywy dokładnie jakby trzech kręgów wpływu. Trzy kręgi wpływu zakładają dokładnie, że mamy obszary, na które mamy wpływ i kontrolę. I wpływ i kontrolę mamy tylko na jeden obszar tak naprawdę w życiu, to jest na siebie. Później mamy, znaczy pod kontrolą mamy siebie, swoje zachowania, swoje reakcje na sytuację i wiele innych rzeczy. Później mamy rzeczy, na które mamy wpływ, czyli swoje bezpośrednie otoczenie, czyli swoich najbliższych. Później mamy rzeczy, które są poza kontrolą, czyli właściwie świat kompletnie dookoła. Z perspektywy, nie wiem, biznesu jest to konkurencja, z perspektywy sportu też jest konkurencja, czyli inni zawodnicy. Na to nie możemy faktycznie mieć wpływu, szczególnie w tak zwanych sportach równoległych. Dobra, nie będę wprowadzał w tej chwili wątku, czym są sporty równoległe i przeciwstawne. Kiedyś o tym już mówiłem, a jeżeli nie mówiłem, to napiszcie w komentarzach. To akurat za tydzień może opowiem trochę, czym są sporty równoległe i przeciwstawne, czym się one różnią z perspektywy właśnie wpływu i kontroli. I idąc tym tropem, mamy prawo, a nawet powinniśmy mieć oczekiwania względem siebie. I mamy mieć gotowość na to, że raz na jakiś czas nie spełnimy tych oczekiwań. W takim rozumieniu, że będziemy rozczarowani. W takim sensie, że powiemy sobie, zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić i czasami nawet nie zrobiłem tego, co mogłem zrobić dobrze. Że po prostu czasami spieprzyłem. Czasami sytuacja startowa była odległa od tego, na co się przygotowywałem, co chciałem zrobić, do czego dążyłem i w naturalny sposób nie dowiozłem wyniku. Znaczy do mnie naprawdę zaczyna coraz bardziej docierać, że my w wielu miejscach stajemy się szarzy. Czy to jest dobre tego słowo? Chyba tak. I mam na myśli ten świat rozwoju, że my zaczynamy się coraz <laughs> bardziej rozwijać, edukować, zdobywać wiedzę na swój temat i ja będę wracał do tego obszaru, który już tutaj kiedykolwiek wielokrotnie rozmawiałem, a mianowicie znowu ja nie mówiłem, nie wiem, w różny sposób tydzień temu, znaczy 2 tygodnie temu, zaczęło się w ogóle od jednego z pierwszych z wspólnych spacerów z Mateuszem, czyli ten mit wychodzenia poza strefę komfortu. To ja bym chciał raz jeszcze przypomnieć. Prawdziwy rozwój Zaczyna się poza strefą komfortu emocjonalną i nie zaczyna się poza strefą komfortu fizyczną. I to jest coś, co w ogóle jakby jest takim dla mnie bardzo ważnym chyba przemyśleniem ostatnich tygodni i w ogóle ostatnich miesięcy, że my pomyliliśmy te dwa elementy. Znaczy fizycznie z perspektywy przygotowania mojego ciała, moich wszystkich ograniczeń, które w dużej mierze mam w sobie, ale również, nie wiem, lęków i takich różnych rzeczy, nie wiem, nie jest tak naprawdę, jakby mój rozwój nie będzie się zaczynał tam, gdzie będę przekraczał bardzo mocno swoje, nie wiem, traumy, granice, fobie, tak? Znaczy, jeżeli mam lęk wysokości, to nie powinienem rozwijać się w kategorii, wychodzić nawet na pełną ekspozycję w górach. Jeżeli mam, można to poszerzać moją strefę komfortu o pracy z fobiami, pewnie możemy sobie kiedykolwiek indziej zrobić spotkanie. Mój rozwój nie zaczyna się tam, gdzie robię rzeczy, do których nie mam, nie wiem, predyspozycji, przygotowania, które są kompletnie poza moją strefą komfortu. Rozwój polega na poszerzaniu strefy komfortu, czyli szukaniu rzeczy, które w naturalny sposób dzisiaj są dla mnie trudne, ale poprzez konsekwentny rozwój długoterminowo będą możliwe do zrobienia. Ale nie powinniśmy się maksymalnie wprowadzać w strefę komfortu z perspektywy E równa się E przez E, czyli doświadczenie do oczekiwań poprzez obniżanie oczekiwań. W tym obszarze dobrze jest mieć wysokie oczekiwania, szczególnie względem siebie, względem swojego wykonania, względem swojej jakości pracy. I oczywiście powinniśmy <laughs> mieć niższe oczekiwania względem rzeczy, których nie kontrolujemy. I o tym tak naprawdę jest cała ta historia. Czyli pewnie w naturalny sposób mógłbym mieć niższe oczekiwania co do jakości obsługi, po to, żeby się nie wkurzać, jeżeli ona będzie nie taka, jak się spodziewałem, ale mam prawo i powinienem mieć wysokie oczekiwania względem tego, co ja zrobię, jak ja będę pracował, jak ja zrealizuję pewne cele i raz na jakiś czas w związku z tym w naturalny sposób się rozczaruję. I ja bym chyba Wam życzył pozytywnych rozczarowań. Takich rozczarowań związanych z tym, że raz na jakiś czas nałożymy sobie swoją wewnętrzną presję i nawet jej nie dowieziemy. I w momencie, w którym nie dowieziemy tej presji, znaczy tych działań, które sami sobie założyliśmy, jednakże skonfrontujemy się i bez oceniania, bez obwiniania powiemy sobie, dobra, to teraz przeprowadźmy to, po co to nam było potrzebne, czyli przeprowadźmy naprawdę wartościowy proces rozwojowy, zaczynający się od tego, jak się czuję, z czym się czuję, co to we mnie wyzwala.
A dopiero później zadajmy sobie pytanie, co mogę zrobić następnym razem, żeby tego nie odczuwać. Bo chyba mam takie trochę przekonanie, że my to gubimy, że my gubimy piękno rozwojowe trudnych sytuacji. I trudnych nie tych, które nas spotykają z zewnątrz, bo z tymi z zewnątrz to myślę sobie, że sobie naprawdę już dobrze radzimy. Czyli często mówimy, czy ja miałem na to wpływ, dlaczego to mnie tak porusza i tak dalej, ale nakładajmy trochę więcej na siebie. Nie mam poczucia, że dzisiejsze spotkanie było takim, w którym wytłumaczyłem to bardzo dobrze. I to jest takie trochę moje chyba refleksja i założenie, więc jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, ja bardzo chętnie do tego wrócę, bo to jest w ogóle ważny temat dla mnie teraz. Liczę z tyłu głowy, czy muszę Wam składać życzenia świąteczne, ale wychodzi mi, że jeszcze nie, bo jeszcze przed świętami się zobaczymy i będziemy sobie chodzili, więc ja Wam życzę bardzo dobrego czasu przygotowującego do świąt, czyli dobrego czasu gorączki przedświątecznej, robienia zakupów, stania w kolejce po karpia lub wszystkie inne rzeczy. Widzimy się przed świętami, a za dzisiaj Wam bardzo serdecznie